Witajcie!
Witajcie! W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o tym, jak to jest, gdy pojawia się rodzeństwo.
Dzisiaj opowiemy o tym, o takiej sytuacji, gdy pojawia się nie pierwsze, ale kolejne dziecko. Czyli przychodzi,
Czyli gdy na świat przychodzi rodzeństwo tego pierwszego dziecka.
już pojawia się rodzeństwo, nie mamy już jedynaka, ale pojawia się już rodzeństwo w naszej rodzinie. Jak, jak to jest?
No, najważniejsze według nas to jest to, żeby okazać miłość y, pierwszemu, drugiemu czy kolejnemu dziecku. Jakby żeby nie zapominać o tym, że jak przychodzi na świat nowe dziecko, noworodek się pojawia, to że te starsze dzieci czy starsze jedno dziecko y, idą w odstawkę, nie?
Mhm.
Żeby po prostu...
Może nawet nie chodzi o to, że, yy, że mniej kochamy któreś dziecko, tylko żeby może okazywać bardziej nawet, nie?
Dokładnie, tak, żeby zawsze okazywać miłość, tak, że jak, nawet jak się pojawia noworodek, to jakby to starsze dziecko właśnie nie jest odłączone na bok gdzieś tam, tylko jakby czuje, jest w stanie poczuć naszą miłość, tak?
Dokładnie. Mhm.
Nawet jak, nie wiem, karmimy, przewijamy, zajmujemy się tym noworodkiem, no bo siłą rzeczy jest jakby to czasochłonne i gdzieś tam nam zabiera to najwięcej czasu w te, te pierwsze chwile, te pierwsze miesiące, to żeby to starsze dziecko nie odczuło naszego braku.
Mhm.
Znaczy się, no i tak będzie widziało, że coś, że się dzieli tym rodzicem, ale żeby wiedziało, że jakby nasza miłość jest i nie musi o nią zabiegać, tylko ona po prostu jest, nadal trwa, bo na początku było samo, więc jakby było jedynakiem, które tak, tak, a teraz się pojawia, ze, ze szpitala przyjechał kolejny, kolejne dziecko, przyjechało kolejny dzidziuś, dokładnie.
Dokładnie. I uwaga cała była zwrócona tylko na jednym dziecku. Konkurencja.
I żeby nie poczuło, że jakby jest od, odstawione na bok trochę, nie?
Mhm.
Że jakby ważne jest to, żeby jakby ono mogło, miało szansę pomagać, przynosić te różne gadżety dla, dla dziecka, przytulać, może nosić, zależy w jakim wieku oczywiście, ale jakby żeby wiedziało, że może być obok, nie? Żeby się nie bało też, no bo małe dzieci no, są malutkie, więc żeby nie wprowadzać takiej paniki, że nie możesz teraz dotykać, tylko żeby mogło uczestniczyć w tym wszystkim, nie? I jakby żeby mogło być z tym noworodkiem i żeby rodzice tak nie robiły takiej granicy, że jakby trochę to dziecko odsuwać, nie?
Mhm. Czy nie separować dzieci, że jedno dziecko, osobno drugie, osobno trzecie, czyli jednoczymy rodzinę, jednoczymy rodzinę.
Tak. Także ja na przykład przewinę, tak, ja na przykład przewinę, to do ciebie przyjdę, nie? Wtedy będę miała czas.
Mhm.
Nie, no żeby pozwolić, żeby było, nie? Że nawet, nie wiem, czytać książeczki razem tutaj, Opowiadać coś, pokazywać w książeczkach, jak przewijamy, ale żeby nie odrzucać, bo tak naprawdę dziecko przyjdzie jeden raz, mama powie, dobra, za chwilę, drugi raz przyjdzie, znowu za chwilę, bo teraz akurat karmię i jakby i co chwilę będzie odrzucane, jakby, no i właśnie, bo za, zawsze dostajemy takie pytania, jak to jest mieć trójkę i to jeszcze tak blisko siebie wiekowo i, i właśnie, i to jest ten problem, gdy pojawia się rodzeństwo, czyli jakby co robić, żeby to dziecko starsze nie czuło się odrzucone, bo no, my nigdy do końca nie wiemy, co się dzieje w głowie drugie, drugiego człowieka, czy małego człowieka.
Mhm.
Bo może zdarzyły się takie pojedyncze sytuacje, gdzieś, gdzieś tam czuł, że nie wiem, mama musi wziąć na ręce i teraz nie może tego drugiego y, wziąć siłą rzeczy.
Tak, bo to jest zawsze wyzwanie logistyczne przy większej ilości dzieci.
Więc jakby, dokładnie. Więc jakby to dziecko też się uczy, że jakby no musi się podzielić tym rodzicem, no bo to jest oczywiste, że jakby mama jest sama w domu, no to teraz no nie może wziąć siłą rzeczy drugiego na ręce y, jakoś tam.
Mhm.
Więc ono się uczy tego, że się dzieli tym rodzicem, ale nie może odczuć, że jest odrzucany na bok, że jakby o, mama chyba kocha bardziej tego maluszka niż mnie, że jakby jak tylko mamy okazję, to wykorzystywać właśnie chwilę, żeby spędzać czas tak bardzo mocno i aktywnie z tym starszakiem, podczas gdy na przykład to mniejsze śpi i jakby nie zapominać o tym, że ten starszak jest i on jakby też czeka.
Mhm. Mhm. Mhm.
I też druga, druga rzecz mi się tak przypomniała, jeśli chodzi o cierpliwość. No bo maluszek, a to maluszek, no takie malutkie ma stópki, tu po, trochę ten, poprzewijamy i tak dalej.
Mhm.
I też karmienie to jest ta, ta bliskość z tym noworodkiem, a na przykład już starsze dziecko okazuje jakiś bunt. I na przykład, o, jakiś się foch tam zdarzył, czy jest płaczliwy, no i my wtedy tracimy tą cierpliwość. I jakby, no przecież jesteś starszy, to zrozum, że ja teraz karmię. I on też się może wtedy poczuć odrzucony, nie? Że jakby też zachować tą czujność wobec swojej cierpliwości do tego starszego dziecka, nie?
Mhm.
Bo on może poczuć wtedy, no dobra, no to noworodek leży sobie, pachnie, jest fajny, a ja na przykład chcę coś wskórać, no bo potrzebuję na przykład mamy w tym momencie, a mama jakby traci do mnie cierpliwość, nie?
Mhm.
Że jakby rozdzielić to, że jednak no, to starsze też potrzebuje uwagi, nie? I kolejne, i kolejne, nie? Więc to, to...
Dokładnie. Nie jest to łatwe, bo to wymaga wypracowania jakiejś czy taktyki, czy jakichś sposobów, bo to nie przychodzi tak cyk, w teorii wszystko wiemy i, i to tak łatwo przychodzi, że to po prostu jest czasem takie właśnie balansowanie między właśnie yy, dziećmi, żeby właśnie jedno nie czuło się odrzucone, żeby zająć się też drugim i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc tu nie jest tak łatwe w praktyce, jak to wygląda w teorii, ale każdy musi znaleźć jakiś swój sposób, żeby tam to wszystko pogodzić i żeby, żeby po prostu jednoczyć bardziej rodzinę, a nie oddzielnie traktować każde dziecko, tak zupełnie oddzielnie, nie?
Tak, ale po prostu... Tak, żeby po prostu też jakby była taka świadomość, że to dziecko starsze potrzebuje naszej miłości i żeby właśnie nie czuło tego, że jesteśmy zajęci tym młodszym, nie?
Mhm.
I to w każdej ilości dzieci to, to, to funkcjonuje, że jakby jak się pojawia kolejne, kolejne, to żeby na przykład, nie wiem, tego najstarszego, już nawet dziesięciolatka czy, czy jakiegoś starszego też żeby, żeby zobaczył, że jakby no ważny jest ten maluch, no ale ja też tu jestem, nie?
Mhm.
Żeby pamiętać, że no też spędzamy z nim czas. Inaczej niż z maluchem, nie?
Mhm.
Jakby też, też kwestia jest taka, też czasami też mamy takie pytanie, a zastanawialiście, kogo, zastanawialiście się, kogo kochacie bardziej. No i nie da się tego powiedzieć, że kogoś kocham bardziej, młodsze bardziej, starsze bardziej, środkowe. Jakby każdego kochamy tak samo, taką samą miłością, ale jakby każdego inaczej, bo każdy jest inny.
I każdy potrzebuje innej formy tej miłości, nie?
Tak, tak.
Innej, innej formy okazania tej bliskości, czułości i tak dalej. Każdy ma inną wrażliwość, ma, jest w innym wieku, czyli w innym etapie, załóżmy, gdzie tego potrzebuje. No i to właśnie jest takie cały czas balans.
No tak, ale generalnie jest stężenie miłości, że tak powiem, jest identyczne.
Tak, no to...
To się nie da powiedzieć, a kogo kochasz bardziej. No, nie wiem, takie pytania takie są trochę dziwne, bo człowiek wtedy nie wie, co powiedzieć, nie? Że jakby, no, no co mam powiedzieć, kogo kocham bardziej? No nikogo nie kocham bardziej, nie? Kochamy się wszyscy, tylko każdemu pokazujemy to inaczej.
Hmm.
Że jakby, no też dziewczynce inaczej okażemy miłość, bo może bardziej się woli przytulać, też maluszek też inaczej, no bo też się zupełnie w ogóle cały czas przytula. Więc jakby no nie można też powiedzieć, że tego kocham bardziej, czy tego mniej, nie?
Hmm.
Więc to, to też jest ważne, żeby jakby żadne dziecko nie, nie czuło się jakby trochę właśnie pokrzywdzone w tym sensie, że jakby czuje, że a może mama kocha, kocha go bardziej niż mnie, nie? Więc tutaj też w tej kwestii to jest najważniejsze chyba, żeby o tym rozmawiać i żeby cały czas dawać sygnały tego, że no sygnały to jedno, żeby dawać sygnały, że kochamy, pokazywać, spędzać ten czas, ale żeby rozmawiać, no i mówić to, że się, że się kocha, nie?
Mówić. Mówić
Że jak pyta się dziecko setny raz, kochasz mnie? Kocham, tak? Więc jakby dawać takie nie sygnały nawet tylko, ale słownie mówić, nie? Mhm. Żeby też wiedziało, dokładnie, żeby wiedziało, że, że, że jest kochane, tak?
bezpośrednio wprost.
I tego nic nie zmienia, czy pojawienie się rodzeństwa, bo często też właśnie młodzi rodzice zastanawiają się, czy to już czas na drugie dziecko, czy nie, a może jednak z jedynakiem, nie? I że zawsze jest takie, żeby nie było tego, że to, to, to pierwsze dziecko poczuje się odrzucone, nie?
Mm-hmm.
Przy, przy noworodku. Więc zdrowy rozsądek i też trzymanie się tej miłości w każdym, nie? Żeby kochać każde dziecko i jakby spędzać z nim czas i żeby nie dawać odczucia tego, że, że gdzieś tam musimy podzielić się tą miłością z drugim, bo to dzielenie miłością też jest to, że po prostu to tak jest, że jakby rodzic cały czas musi się dzielić miłością.
Dokładnie.
Mama kocha tatę, a kocha też dzieci, więc to nie ma tak, że jakby ktoś jest tutaj pominięty.
Dokładnie.
<laughs>
Więc kochajmy się w rodzinach.
Wszystkich.
Tak jest.
<laughs> Tak, kochajmy się w rodzinach i tak, i mówmy o tym.
I okazujmy tą miłość. Dobrze. To dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejne spotkanie z nami.
Do zobaczenia.